Co masz za kinder niespodziankę? Bogdan. Pogniotłeś już, ty. Ciastka ci się tam pogniotą. Dasz zobaczyć? Co? Poka. No, ty to chyba sam otworzysz, stary. Co, otwieramy, tak? Pani otworzy? Czy ja mam otworzyć? Pokaż, tu się otwiera. Nie, to jest twoje. Ale dostałeś prezent, ty. No już otworzymy ci to. Ja, pa. Tu się otwiera, pa. Czekaj. Położymy tu aparat. Zobacz. Zobacz, zobacz, ja ci pokażę, patrz. <laughs> Patrz. Zobacz. Co to jest? Tu są kąski, zobacz. I różową zabawkę ma, czujesz to? <laughs> Bodzia, ty chyba różową nie za bardzo, nie? Już otwieramy te kąski, pa. Do tego chciałeś się dobrać. Ojej, ja, zobacz. No, co to? Dobre?
No ale nie było.
Czekaj, tu ci... Masz. Wszystko twoje, stary, tylko bez tego.
A to jest twoja zabawka, stary. <laughs> Różowy. Może ci odfoliujemy to, czekaj. To nie jest do jedzenia. To nie jest do jedzenia, ty. Tylko chyba to gwiżdże, wiesz? Nie. Masz. Kolor nieważny.